Bardzo niepokojący komunikat policji przed Wszystkich Świętych. Na cmentarz lepiej tego nie zabierać. Uroczystość Wszystkich Świętych zbliża się wielkimi krokami. Osoby, które wolą uniknąć tłumów na cmentarzach, zaczęły odwiedzać groby bliskich już teraz. Na nekropoliach w całym kraju można zaobserwować sporo osób. W związku z tym policja zdecydowała się na wydanie komunikatu dla wszystkich, którzy w najbliższym czasie zamierzają pojawić się na cmentarzu. Te polecenia będą szczególnie ważne w Dzień Wszystkich Świętych oraz Dzień Zaduszny. Uroczystość Wszystkich Świętych, policja ostrzega Polaków. Obchody Wszystkich Świętych to czas, który kojarzy się przede wszystkim z zadumą oraz czasem spędzonym w gronie najbliższych. Polacy licznie odwiedzają rodzinne groby przez cały rok, jednak zgodnie z tradycją dobrze jest pojawić się na cmentarzu pierwszego listopada. Ten dzień zbliża się wielkimi krokami, na nekropoliach w całym kraju można zaobserwować wzmożony ruch. Niewiele osób myśli jednak o potencjalnych niebezpieczeństwach, które czekają na nas w tych miejscach. Policja właśnie postanowiła poruszyć ten temat. Cmentarze raczej nie należą do miejsc, które mogłyby kojarzyć się z potencjalnym niebezpieczeństwem. Tymczasem w okolicach Dnia Wszystkich Świętych policja postanowiła wydać ważny komunikat. Niezastosowanie się do zaleceń służb może nieść za sobą poważne konsekwencje. W związku z Dniem Wszystkich Świętych policja wydała komunikat. Dzień Wszystkich Świętych to czas, w którym bardzo duża liczba Polaków decyduje się na powrót do rodzinnych miejscowości, by odwiedzić bliskich na cmentarzach. W związku z tym nie tylko na nekropoliach, ale również i drogach panuje wzmożony ruch. Podczas nadchodzących dni warto zwrócić uwagę na bezpieczeństwo swoje oraz innych uczestników ruchu. Małgorzata Perkowska-Kiepas z Komendy Miejskiej Policji w Kielcach w rozmowie z portalem radiokielce kropka p l zaapelowała do Polaków. Pamiętajmy o przestrzeganiu przepisów ruchu drogowego. Należy zwrócić uwagę na to, że niedostosowanie prędkości do warunków, które panują na drodze, to jedna z najczęstszych przyczyn zdarzeń drogowych.
Trzeba zwrócić uwagę na to, że nie zawsze prędkość dopuszczalna będzie prędkością bezpieczną w danym momencie. Uwagi policjantki nie dotyczą jedynie kierowców, ale również pieszych. Apel do wszystkich osób, które będą pieszo przemieszczały się na cmentarz. Nie można zapominać o swoim bezpieczeństwie. Zachowujmy zasady ograniczonego zaufania w stosunku do kierowców, upewnijmy się, czy możemy przejść przez jezdnię. Przez drogę przechodzimy tylko w miejscu wyznaczonym, w miejscu bezpiecznym, dodała Małgorzata Perkowska-Kiepas. Policjantka zwróciła również uwagę na inną ważną kwestię. W Dzień Wszystkich Świętych czy Dzień Zaduszny warto zachować na cmentarzach szczególną ostrożność, ale również nie zabierać ze sobą niektórych przedmiotów. Policja przestrzega, tego we Wszystkich Świętych nie zabieraj na cmentarz. W rozmowie z portalem radiokierce kropka p l policjantka zwróciła uwagę, że Dzień Wszystkich Świętych to nie tylko czas zadumy i nostalgii, ale również niebezpieczeństw czyhających na osoby odwiedzające groby. Złodzieje nie zawahają się, by wykorzystać zamyślenie tych, którzy już niedługo odwiedzą nekropolię w całym kraju. Zachowajmy w tym czasie ostrożność, aby nie spotkały nas przykre niespodzianki. Charakter tych świąt, a także masowe odwiedzanie grobów sprzyjają działalności przestępczej. Na cmentarzach i w autobusach wzrasta zagrożenie kradzieżami. Puste mieszkania to także potencjalny cel dla włamywaczy, tłumaczyła Małgorzata Perkowska-Kiepas z Komendy Miejskiej Policji w Kielcach. Okazuje się, że w tym czasie, gdy osoby odwiedzające groby stają się celem złodziejów i kieszonkowców, lepiej jest nie zbierać ze sobą na cmentarz pewnych rzeczy. Policjantka zwróciła uwagę, by zrezygnować z dużej ilości gotówki czy cennych przedmiotów. Co więcej, warto jest zwrócić uwagę na sposób noszenia torebek, najlepiej, by były one przewieszone przez ramię i trzymane z przodu. Bardzo ważnym jest, żeby nie odkładać rzeczy na ławki, gdy będziemy zajmować się grobem, a najlepiej być w towarzystwie osoby, która w razie potrzeby przypilnuje naszych rzeczy. Pamiętajmy, aby stosować się do ich poleceń i wskazówek. Nasze bezpieczeństwo zależy w dużej mierze od nas samych, podsumowała Małgorzata Perkowska-Kiepas.